Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj kolejna gierka z serii Co to kurka jest? Tym razem również tak jak poprzednio Scorvin the Game. Nie będzie to gra kupiona przeze mnie za te 2 złote czy tam 3 złote losowa, tylko taka, którą mi ktoś sprezentował. Gra została zainstalowana, nie mam zielonego pojęcia, jak się w nią gra. No i to tyle. Jak się gra nazywa? Otóż gra nazywa się 7 Days to Die. Cokolwiek to znaczy. Jak widać, 6 minut spędziłem, po prostu chciałem zobaczyć, czy to odpali. I tam widziałem, że jest robienie gościa i to tyle. Także jedziemy z tym koksem, zagraj. Problem jest taki, że to nie chodzi za szybko, muszę wam powiedzieć. To gorzej chodzi niż Wiedźmin. Dobra. Co ja tu mam w ogóle? Jak ekwipunek można wziąć? O. O jest. <laughs> Ile tu tego jest? Nie wiem, będę zbierał wszystko. Tu gdzieś był jakiś kamień. O, te trawy to widzę są takie, bo są. Tam to są jakieś niedźwiedzie czy coś? Tego nie mogę wziąć. Tu jest jakiś dom. Nie no, nie jest taka zła tutaj ta grafika. O. Ale chodzi tragicznie. No jakiego sprzętu to potrzebuje? Nie rozumiem.
Trawę nazbieraj, kamienie i patyki, do tego zrobisz toporek i łuk. No dobra, kamyków nazbierałem, ale do toporka chyba jakieś drewno bym potrzebował, co? Tego nie można. Tu mam bawełnę, to sobie zrobię gacie z tego. A tu można zobaczyć, czy ja jestem na golasa, czy ubrany? Pięściami wal w trawę i patyki, to tak się zbiera. Pięściami w trawę? O Jezu. Nie wiem. Jakieś włókna z trawy chyba, czy coś, nie wiem. Ale tego dużo jest. I żółte kwiatki. Jakie tekstury są? Jak się z góry <laughs> Kurde. Tylko teraz się zgubiłem. Gdzie tu ten domek jest? Aha, to są kamienie. No dobra, to... A tu mapa jakaś jest, żebym wiedział coś? <clears throat> O! Już mam parę rzeczy. 3 żółte kwiatki. A gdzie tu jest ile to waży? Nie widzę gdzie. No dobra, tu jest brzuska. To też mam łapami w to nawalać, żebym coś miał? Chyba nie.
O! Dwa patyki. Myślałem, że te kubki takie to są dachy domów, ale nie. Coś tu słyszę takie. O kurka, tam jest zombie. Tam na górce jest zombie. No jak tego zombiaka spotkam, to niby w jaki sposób mam go utłuc? Też piąchą? Polecam zrobienie kamiennego toporka. No, chciałbym zrobić. To jest... To nie. Czyli to jest co? To. Stone Axe. Jedno to, jedno to i jeden patyk i z tego wyjdzie toporek. Kto to wymyślił? Uwaga, robię. Mam. Kurka, podoba mi się ta gierka. Mam. A teraz takie drewno mogę z tego ściąć? Coś? No takim toporkiem to już zombiaka chyba zatłukę. Zatłucz go, potem odgryź mu ucho, odetnij ręce i bij go nimi, aż powie... No dobra, to takie drzewo chyba uda mi się ściąć. <laughs> Ile to trzeba tak nawalać?
Łe, no ale jestem gościuwa. Patrzcie, mam takie coś? Z całego drzewa taki jeden pieniek? Chyba se jaja robią. A trawę mogę tym zrobić teraz? No to teraz to ja jestem gościuwa. Słuchajcie, no to siekierka to nie to co... Kupa chyba. Nic nie znalazło. To kupa jest czy nie? Nie wiem. Mały kamień. Taką siekierkę bym jeszcze jedną zrobił sobie. Ale wychodzi na to, że nie mogę, tak? A nie, mogę. Dobra, to teraz coś może do jedzenia. A do jedzenia to na przykład może być co? Tutaj niewiele. No jestem ciekawy, czy mogę zatłuc takiego zombiaka i czy on coś będzie miał. Kurczę, ta siekierka naprawdę wymiata. No tak nie do końca wiem, co tu się dzieje. Wszędzie chodzą. Tam chodzi zombiak, tu chodzi. No co, oni normalnie po lesie cały czas chodzą? Dobra. To napiszcie mi, ale tak na poważnie, czy mam szansę w starciu z takim zombiakiem i gdzie go celować? Czy jak w głowę mu rąbnę z tej siekierki, to zginie? Zrób drewnianą pałkę na zombiaka. No dobra. To gdzie tu jest broń? Jest. Mogę łuk zrobić, ale jaja. I pałę.
Damage 8, a moja siekierka? 4. No to pała jest najlepsza, widzę. Ale mogłem łuk zrobić. Dobra. Mam takie wrażenie, że te zombiaki podchodzą ciągle do mnie. Potrzebuję łuk zrobić, słuchajcie. Potrzebuję tej trawy. Troszkę. Ale są przyciachy, bez kitu. Potrzebuję teraz patyki. Patyki były z takich małych tych. Tu, z tego. No to jest coś. Było mi mówić, że siekierkę mam robić. Idzie zombiak do mnie. Ono tu. Ej, no kurde, co jest? Ale ich tu jest dużo. Co to jest? Proch. Tylko że tu ich coraz więcej jest koło mnie, to nie wiem, o co tu chodzi. Ja nie chcę z nimi się bić. Nie, no wszędzie są te zombiaki, no bez przesady. Łuk muszę zrobić. Tu jest jakiś... O Jezu, tu jest kolejny. A, tak trzeba walić, żeby zombiak nie mógł odpowiedzieć. No kurde, ilu ich jest tu?
Następny. Dobra, chyba wszystkich zabiłem. Nic nie ma. Najgorzej, że już pół pałki nie mam. Zostałem zainfekowany? Z jakiej paki? Dobra, uciekłem im. Kurka, tu jest następny. Co to za dziadostwo? No, bo nie wiedziałem, że można tak łatwo ich tłuc. Dlatego mnie zombie mnie zainfekowały, no. Robię łuk. Dobra, mam łuk. Teraz potrzebuję strzały. O, żeby strzałę muszę mieć pióro, a tu piór nigdzie nie ma. Ale lipa. A co tu z boku takie ikonki właśnie, ten biohazard i coś jeszcze? A, mogę się tak skradać. No to fajnie, że mi podpowiadacie, kurka, takie rzeczy. Trzeba było mówić, że się mogę skradać i te zombiaki by mnie nie atakowały.
Pióra są w gniazdach. W tych gniazdach, co nazywasz kupą, są pióra. <laughs> Haha. No dobra, czyli to były gniazda, a nie kupa. No ale wyglądało jak kupa krowia. To spróbuję znaleźć. Ciekawe, gdzie te gniazda można znaleźć. O, jest! O kurka! 5 piór i 2 jajka. Dobra, robimy strzały. I co? Headshot można tym zasadzić trupiakowi? Dobra, mam 5 strzał. Mam 10 strzał. I teraz tak, 6. I jak to się strzela z tego? Jak z ukrycia strzelę, to jest jakiś bonus do obrażeń? Nie mam pojęcia, jak wystrzelić z tej strzały. Słuchajcie, powiedzcie. Czy mam te strzały jakoś tu dać? Nie wiem, o co chodzi. Nie mogę strzelić. Co R? Mam nacisnąć R, to co się stanie?
Dobra, chcę jakiegoś zombiaka zastrzelić. Mam bonus, no i bardzo ładnie. O kurka, nie siadła po strzale. Po dwóch. Ale się da... No. Kurde, no czemu on nie chce uciekać? Ja nie rozumiem, jak to jest zrobione, że tu coraz więcej tych trupów do mnie przychodzi, gdziekolwiek bym się znalazł. Nie, lipa to jest. Pałka jest lepsza. No tu już jest następny, ja nie wiem, jak to jest, no bez przesady. No dobra, nie ma miejsc bez zombiaków. Spoko, okej. Problem w tym, że to mnie dziwi, że ciągle oni we mnie, kurka... Dobra, to już teraz jestem mądrzejszy.
Tak, tylko że jest opóźnienie na streamie. Jak pisaliście, że mam bandaż wziąć, to ja już zginąłem w tym momencie. Jest droga. Skoro jest droga, to droga zawsze dokądś prowadzi, tak czy nie? Teraz chciałbym kamień. Jest. Dobra, podstawa to jest to. Ale nie mam tych rzeczy, co miałem na początku, a tu przecież miałem różne rzeczy ciekawe. Teraz nic nie mam. Miałem bandaże, miałem słoik z wodą chyba, czy coś tam. Aha, nie ma jeszcze tych. Ciekawe, czy tym można taki ten też. Można, ale bez sensu. Dobra, słuchajcie, ja tu jeszcze chwilę sobie pogram. W każdym razie jest to koniec odcinka, bo już minął czas ustawowy. No taka to jest gierka. 7 dni do śmierci. Nie wiem, na czym to polega. Są jakieś zombiaki. Tu akurat, gdzie teraz jestem, o dziwo nie ma. Idź po swój plecak. No to zaraz zobaczymy, w jaki sposób mam iść. No. Czyli to tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia. Nie wiem, czy gierka wam się podoba, pewnie wszyscy już w to grali, ale dla mnie jest to zupełna nowość. Do grafiki idzie się przyzwyczaić, nie jest wcale tak źle. Natomiast najgorzej wyglądają modele tych zombiaków i ich ruchy, walka i tak dalej. Crafting, no z tego co tutaj widać, to troszeczkę tego jest. Także samych broni tu zobaczcie, ile jest. O. Dobra, to tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.